Cześć, z tej strony Adrian Puszer, allmobile.pl. W dzisiejszym filmie pokażę funkcję podpisywania dokumentów kasowych KP i KW na ekranie telefonu. Jako że podpisywanie dokumentów KP i KW jest identyczne, to wystarczy, że pokażę jeden z nich. Uruchamiamy moduł kasa i korzystamy z opcji Utwórz KP dla klienta, który ma zaległą należność. Znajdujemy na liście naszego spóźnialskiego oraz odpowiedni rozrachunek, który dodamy do dokumentu KP. Następnie w menu naszego nowo utworzonego dokumentu KP wybieramy opcję Podpis klienta oraz Edytuj. Podpis możemy złożyć na białym polu palcem lub rysikiem. Wygląda w porządku? No to akceptujemy. Teraz możemy wybrać z menu Podpis przedstawiciela. Procedura składania podpisu jest identyczna. Jeśli się pomylimy, możemy spróbować jeszcze raz, odświeżając pole w prawym górnym rogu. Dokument podpisany, więc rozwijamy menu trzeci raz i klikamy opcję Zapisz. Pamiętaj, podpisy możesz edytować, dopóki nie zapiszesz dokumentu. Po zapisaniu dokumentu mamy możliwość wysyłki tego dokumentu w postaci pliku PDF do klienta jako potwierdzenie rozliczenia należności. W pliku PDF umieszczone będą podpisy złożone w aplikacji PSMobileSale. Dokument kasowy jest dostępny do podglądu w bieżącym raporcie kasowym. Widoczne są na nim złożone podpisy klienta oraz przedstawiciela. A ja dziękuję za uwagę.